Będzie o wędkarstwie, ale nie będzie o łowieniu ryb, ani o pokazywaniu swojego całego sprzętu, bo to już było. Tylko będzie o nowych dwóch wędkach i dwóch nowych kołowrotkach. Te dwie wędki to są feederowe, metr 3,60, waga, nie wiem, tak to jest nie napisane, ile ważą, ale wyrzut do 150 gram, obydwie takie same i kołowrotki obydwa takie same feederowe. I chyba zacznę wam pokazywać. Okay. To jest sama rękojeść. Czekajcie, może odczepię ten kołowrotek. Ok. Rękojeść z jedną przelotką. Wędka od Jorka. Ratmaster Feeders marka 360 centymetrów i jaki metr 50? 150 gram wyrzutu, potem IM myślnik 8. Nie wiem. Jak ktoś ma taką markę, no to może napisać w komentarzu, że ma. I powiedzieć, jak się sprawuje. Jeszcze tutaj jest do zaczepiania przynęty takie coś, co się też tak zgina. Żeby nie wystawało i żeby się pewnie nie połamało w tą stronę. Nie wiem, pierwszy raz mam styczność z wędką feederową. To jest jedna część, ona się składa z czterech części. Jedna część. Teraz idziemy do drugiej części. Druga część. Za bardzo to Wam o tych wędkach nie opowiem, z jakiego włókna są zrobione, bo nic nie wiem. Tutaj pewnie nic. Tutaj są takie wybrzuszone łączenia. I to wygląda... I to, co mi się podoba w tych przelotkach, to jest to, że one są tak na odwrót, że wyglądają, jakby te przelotki były odwrócone w złą stronę. Ogólnie. I tyle. Druga część. I za chwilę Wam już pokazuję trzecią część.
Ok, teraz idziemy do trzeciej części. Mamy trzecią część. Taką samą. Przelotkami. Tutaj akurat są cztery przelotki. W tej części były trzy, w tej jedna przelotka. I tutaj już są takie normalne, najzwyklejsze przelotki zrobione takiej z jednej części. I teraz tutaj mam szczytówki. Mam trzy szczytówki i one się różnią nie tym, że są kolorowe końcówki, tylko grubością. Zielona chyba jest najgrubsza, ale nie wiem, bo nie było napisane. Ale mi się wydaje, że zielona najgrubsza, no bo się najsłabiej wygina. Albo coś mi się tylko tak zdaje, nie wiem. Jest żółta, pomarańczowa, taka czerwona i zielona. Albo czerwona jest nawet najmocniejsza. Nie wiem, wiem, że tutaj właśnie najlepiej chodzi ta przylotka, tak? Nie wiem. Tak. I <clears throat> to są części, a najbardziej to będę łowił tutaj na tą czerwoną przelotkę. Taką bardziej jaskrawą, na tą czerwoną przelotkę. I w sumie to co jeszcze? A, jeszcze tą drugą wam pokażę, tylko tam od razu już jest założony kołowrotek i wszystko tam. Ale jeszcze nie jest założona żyłka. I za te dwie wędki z kołowrotkami zapłaciłem 460 zł. To są moje pierwsze feedery w życiu. Jeszcze drugą wam tutaj pokażę. Sorry, że ten taki burdel w tle, tam to pudełka pokrowce, ale przed chwilą dopiero po nie poszłem i otworzyłem. I sorry za mój głos, bo mam lekki katar. Mam lekki katar. Ok, tutaj już druga wędka od razu z kołowrotkiem. Za chwilę do kołowrotka przejdziemy. Z tutaj tymi paseczkami takimi, żeby się nie rozlatywało. I tutaj też. I tak jak mówiłem, tutaj paseczek. Dwie takie same. Teraz przejdźmy do kołowrotka.
Kołowrotek. Taki kołowrotek. Nie wiem, co o nim powiedzieć, przeczytam wam jego nazwę. Rare Fisher Masters 2 2000 GR 5:0:1 Line Spice. Tam jakieś cyferki seryjne i ma 4 łożyska. Taki kołowrotek, bardzo fajny. Tutaj ma do zmiany hamulca. I tak wygląda po zdjęciu. I to nie jest jakiś plastik, to nie jest jakieś plastikowe główienko, tylko już taki dobry i rękojeść, która tak tutaj się już zamyka. Wystarczyło tutaj nacisnąć i przechylić. I bo jak to się nie przechyli, to się nie zamknie. A jak się naciśnie, to się przechyli. Jezu, nie wiem, poplątał mi się język. I tutaj ma takie dziurki, tam gdzie się trzyma i się kręci. Żeby było wygodniejsze, to jest naprawdę wygodne. Takie z takimi paseczkami. I nie opowiem wam, ile co kosztowało, no bo nie wiem, no bo ja to u mojego znajomego wędkarza zamawiałem. Powiedziałem mu, żeby zamówił mi dwa fiderki, 3 metry 60 długość. Ma na to 100, 600, 4. Język mi się plącze, sorry za to, że mi się tak język plącze, nie wiem czym. I to ja to miałem, 430 zł dałem mu i 30 zł w gratisie dostałem. Dobra, i teraz przejdźmy do innych tematów niż o wędkach i o tej wędce. Teraz przejdźmy do tego, że mam taki plan, żeby sobie co roku, dwa razy w roku będę nagrywał swój cały, nie, raz w roku będę nagrywał swój cały sprzęt wędkarski, tak jakoś w grudniu, w październiku. I w następnym filmie może to nagram, jutro lub dziś, nie wiem. Zobaczymy. Jeszcze kupiłem takie dwa.